No,
To oryginalna melodia.
No, który teraz zatańczy? Teraz tą damą zatańczy. No, no tą ci założę. A to mi daj kapelusza.
A ja ci o tym nie powiem słowa, to już jest jedna z mych głównych baba, że jak się zapnę, to już
Galoty teraz! Galoty!
No chłopaki, ani mi za tym, ani mi za tym, ale jak się wy za mnie nie weźmie, to kto?
bywaj zdrowa. Nie powiem słowa przez dziesięć lat. A zresztą po co jest jeszcze wcześnie, co nocy z tobą rozmawiam sam.
A mistrzu Gustaw, że mówię, panie Gustawie, no!
Więc jeśli muszę się schylić, to dlatego, że we śnie dziś będziemy mówili tak, żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, aż mi głosu w gardle brak.
Ja idę z czerwoniakami Czerwony.
Żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, usta całować twe. Żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, krew uciekłaby ci z lic. Żebyś ty wiedziała, jak, ale nie wiesz, a ja ci nie powiem nic.
Ile A tamte kobiety takie spokojne, bidne, no. Ale to się wszystko zemści. Dwa dni przed odjazdem, bo teraz nas omijają szerokim kołem. To dwa dni przed odjazdem będą chodziły i tak. Turnus mija, a ja niczyja. Turnus mija, a ja niczyja. A non stopy marzną.
Co mąż porabia, ach tak, a pani w tym roku owszem prześliczny maj. Na lato nie wiem, no niedobre plany. Zazdroszczę pani, to piękny kraj. Tam dwoje znowu są zakochani, a pani pachnie jak wieczór sam.
Krakowianka jest.
Ja pani chciałem już dawno coś powiedzieć, nie śmiałem, proszę dobrze uważać, a żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, aż mi głosu w gardle brak. Żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, usta całować twe. Żebyś ty wiedziała, jak mi się chce, krew uciekłaby ci z lic. Żebyś ty wiedziała, jak, ale nie wiesz, a ja ci nie powiem nic.
Jest moja laseczka.
Baba Jaga na miotłę.
Miotłę tylko jej!
Jak to mówią, daj pyska, bo się nie mogę wyrzekać, tak?
Daj dzióbka! Daj dzióbka!
O, ciotka, coś ty narobiła. Panie Gustawie! Ale się wystraszyła. Bo otec będzie występ. Ja już w całej okazałości prawie wystąpił.
Bierz ją! Bierz ją! Nie! Nie! Tak, ludzie tak długo nie żyją.
Pokaż się, pokaż się.
Baby, baby jaki?
To uważać na moje kable.
Julia! Nie ma! To nie ma! To załóż!
To
Co, ona ma już dosyć.
Przyjechaliśmy autobusem w nowe miejsce, na Cypel, na nową plażę. Szukamy nowego miejsca.
Autostojanka.
Zostawiliśmy samochód.
Мы будем других. Да, вот так будем других. Вот это вот, вот так вот.
Oczakowa, gdzie wystąpimy jako oficjalna delegacja polska na święcie narodowym ukraińskim, przypadającym dzień później. No, będziemy naprawdę tam jako goście honorowi, wydzielone specjalne miejsca dla nas. No i no, w związku z tym musimy też jakoś się przedstawić, zabrać głos. No i ja zostałem do tego wyznaczony. Odpowiedzialność duża, pewnie trema jeszcze większa, ale jakoś z tego trzeba wyjść. Mają nas powitać jako, jako absolwentów szkół ekonomicznych z Kalisza, także będzie nam na pewno proces. Wspaniała obsada. Omar Sharif, Geraldine Chaplin, Alec Guinness, sprawdzony reżyser David Lean, znany między innymi z Mostu na rzece Kwai, no i znakomity kompozytor Maurice Jarre, francuski twórca, należał do nielicznych obcokrajowców, którym udało się osiągnąć mocną pozycję w Hollywood. Jego wspaniała ilustracja trzygodzinnej epopei, romantyczna, zgrabnie wykorzystująca rosyjskie elementy ludowe, została dostrzeżona zarówno przez widzów, jak i Akademię. Mówimy o Akademii przyznającej Oscary. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku film No mamy jubilatkę i w związku z tym wkomponujemy to wszystko w nasz dzisiejszy wieczór i proszę bardzo delegację o, o złożenie życzeń.
Prosimy jubilatkę.
Mamy dziś wyjątkowy koncert zorganizowany przez Waldka, ale prócz tego mamy wyjątkową uroczystość. Jedna z naszych koleżanek obchodzi dwudziestą rocznicę urodzin i w związku z tym chcielibyśmy jej złożyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrowia, zadowolenia, spełnienia wszystkich marzeń i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A zwłaszcza, żeby się bardzo dobrze Ala czuła w naszym gronie, w naszym towarzystwie i żebyśmy mogli prócz tej wycieczki spotykać się częściej i razem obchodzić wszystkie uroczystości, które Technikum Ekonomiczne organizuje. Wszystkiego, wszystkiego jeszcze raz najlepszego.
No idźcie i złożyć te życzenia.
No już.
Mało gier.
Droga Mario.
Nie była zgrabniejsze miała te nogi niż ta kreacja. No. Jakiś fartuch założyła. Lupa. No matko i... Rzeczywiście mi tłumu.
Droga Mario, urodziny obchodzisz dnia dzisiejszego.
Raz do roku.
Więc życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Nadziei w sercu, wiary w samego siebie, w samą siebie, trafnych zrządzeń losu, ile gwiazd na niebie. Wielu wrażeń i morza radości, spełnienia marzeń i bezkresnej miłości. Szczęście w swe ręce łap każdego dnia. Życzą Ci tego, zgadnij kto.
Z okazji urodzin życzymy Ci marzeń, żeby się spełniały, przyjaciół, żeby pamiętali, miłości, żeby przyszła i była i nie zginęła, szczęścia, żeby nie opuszczało, okularów, żeby były różowe, życia, żeby było, było kolorowe, wakacji, by były mo- by mogły trwać wiecznie.
Proszę Państwa, nie śpiewajcie tej pijackiej, tylko sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Jeszcze dłużej, jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. A teraz tak?
Proszę Państwa, w związku z tą sytuacją ja tu troszeczkę przestawię porządek i zadedykuję jeden z najpiękniejszych utworów dzisiejszego wieczoru. Utwór pochodzi z filmu Don Juan de Marco, a tytuł ma bardzo ciekawy: Czy kiedykolwiek naprawdę kochałeś kobietę? W wersji wokalnej na czołówki list przebojów utwór ten wprowadził w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Bryan Adams. Twórcy zgrabnie wpletli tu meksykańskie elementy ludowe korespondujące z treścią filmu, w którym występowali między innymi Johnny Depp, Marlon Brando i Faye Dunaway.
To dla ciebie specjalnie.
Tak, słyszę, oczywiście.
Krewetki u was jest?
Креветки вот у...
A kończylis.
А? Закончились?
Zakończylis.
Не знаю. Еще парень тут идет.
Idziemy na wycieczkę na statek. Będziemy pływać po morzu.
Brat się ożenił z Polką, mieszka gdzieś pod Lublinem. A oni tam I ona pięknie mówiła po polsku, zupełnie z akcentem poprawnym.
Ładnie mówi po polsku.
Upajali się.
Chodź, gwiazdo, chodź.
Nie chcę zarobić.
Poszłyście zwiedzać, widzę.
Przybytek.
Wiosna przytuliła je właściwą. Czy to ona mu nie dała? A on szeptał, lubo, kocham cię. Całował usta koralowe.
Wszyscy tylko te usta Ja tylko
La, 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 la.
Cicho, bo na
Tu mówili, że ja będę, ja będę śpiewać, to was na utwór, bo...
A se śpiemy? I jejo, jak fałszowali.
Płyniemy jak la, płyniemy jak la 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 la. On całował usta koralowe i miłością upajali się. On całował usta koralowe i
Kupiłam małemu tutaj samolot, ale
się.
Taki
A jeszcze jakie jest? Hej, jaka jeszcze piosenka?
Czekamy na statek. Julka wybiera się na zjeżdżalnię.
Julka, nie na to, na tamto. Julka, na tamto.
Te dzieci tak ładnie pływają.
Ładnie pływa, wiesz? Julia! Na żółty będzie!
No statku jeszcze nie widać. Cudowna woda była dzisiaj. Takie fale, ale tak ciepło.
Jezus! O, to, to wcale nie takie łatwe.
Jak kozice tak. Po palach, po palach.
My jesteśmy
Gdzie tam idzie? Hej.
Po kolei dziewczynki, po kolei.
Taka rozmowa była tylko telefoniczna, do, do czasu, gdzie
Вот якраз буде, на сколько времени?
Не знаю, ну, сейчас.
Или, или. Jedna, хотят,
A później dobrze, wróci sobie.
To jest, oni idą do ostrowa, a potem wyjdzie się na ostrów
Na morzu burza bula i wieje, wieje wiatr. Tęsknota mnie otula i ciebie jest nie brak. Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy. Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy, gorące łzy.
A mi szkoda lata i kątu białych róż.